Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale YouFire jeden, a dziś mamy kolejny odcinek z serii Minecraft Hero i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Jak widzicie, wygląda, że pada i myślę, że szybko pójdziemy na razie do tego, do jakiegoś domku wieśniaka o, i się prześpimy, bo to całkiem dobry pomysł. Wieśniaki już na pewno śpią, coś czuję. Więc i my zrobimy chyba to samo. Poważnie. O nie, tutaj ktoś jest! Ej, serio mały zombie? Ej, poważnie, ja zaraz zginę, no nie, kurde, ej. On mnie zabił. Ej, do, ej, a dobra, mam swoje przedmioty, wiecie dlaczego? Bo mam ustawiony ten, e, nie trać przedmiotów, żeby nie tracić przedmiotów. Uff, na całe szczęście niczego nie straciłem. Ej, naprawdę już się przestraszyłem, no kurde. Ja pierdzielę, <laughs> ej, ale ja naprawdę zginąłem przez tego zombiaczka małego. To, to wiem, trochę to żałosne, że mnie zabił, ale on też miał łopatę, więc dziwcie się. Wiem, wiem, naprawdę żałosne. Pewnie się teraz śmiejecie albo coś. No, w sumie też bym się śmiał, powiem wam, na waszym miejscu. Bo to jest śmieszne, co tutaj wykonałem. Dobra, wiecie co, muszę odłożyć parę przedmiotów, bo mam za dużo rzeczy. Zastanawiam się, czy ten patyk mi się w ogóle przyda, słuchajcie. Patyk mi się pewnie nie przyda, róże bez sensu mam w ogóle. Wiecie co, ja te róże chyba odłożę. Tropikalne drz-, te to mi się raczej przydadzą, tak mi się przynajmniej wydaje. Ta kartka papieru to raczej nie. Tak mi się, poczekajcie. E, muszę sprawdzić crafting table. Czy to jest crafting? O nie, nie ma craftingu, słuchajcie. To idziemy znaleźć crafting, bo potrzebuję craftingu. A to ja tutaj ostatni raz spałem, no ta, no racja. W sumie jak mogłem zapomnieć. Dobra, poczekajcie, bo ja muszę znaleźć crafting. Jak najbliższy. Dobra, tutaj chyba jakiś jest, słuchajcie. I tam jest świnia. Z tego co widzę, dobra. Bo tutaj zostawiłem w ogóle tą... Ej, tutaj gdzieś szkielet się pali. Ej, dobra, tam się szkielet spalił, słuchajcie, idę szybko po jego itemy. Dobra, idę szybko po jego itemy. No serio? Ej, poważnie? Się szkielet palił. Dobra, on się tutaj chyba pali, słuchajcie. Ja go gdzieś tutaj słyszałem. Musiał już zginąć. Tylko gdzie on jest? Poczekajcie, muszę go odnaleźć. To jest kurczak. To jest owca, to nie. Czekajcie, gdzie jest ten szkielet? Słyszę pająka, ale nie słyszę szkieleta. Pewnie już się spalił, tylko gdzie on zginął? A tam jest, dobra, on nie zginął. Ej, to będzie ryzyk fizyk. Chyba że wypuszczę go na słońce, to poczekajcie. Spróbuję go zaatakować. O dobra, już idą chyba. Jeden już idzie. Ej, dobra, u-, przez przypadek w ogóle spowolnienie, dobra.
Ej, kurde, to jest szkielet, dobra. Czekajcie chwilę. Dobra, muszę obczaić plan, jak go zaatakować. Yy, on stamtąd trafiał, bo już wiem, gdzie był ten szkielet, słuchajcie. Muszę wejść na drzewo. O, dobra, to nie był dobry pomysł, sorki. Wielki, ale naprawdę. Dobra, muszę jakoś zaatakować tego szkieleta. Muszę być szybszy niż on. Widzę i to nawet tam trzech, słuchajcie. Tylko jak ich wypuścić na słońce? Tutaj żadnego nie ma, ale tam są. Ja mogę zabrać tą strzałę? Chyba nie mogę. O, już idzie, dobra, chyba. O, ła, kurde, skąd to leciało? Ej, stamtąd! A dobra, to on się tam ukrywa. Ej, ja nawet go nie zauważyłem, słuchajcie, dobra, to wiecie co, mam inny plan. Jak go zaatakować. Podejdziemy go od domu, zniszczymy tutaj trochę domu i tak go podejdziemy. Kurde, te wieśniaki! Niech nie otwierają tego domu. Dobra, poczekajcie, mam pewien plan. E, zaraz zniszczę ten kamień i zobaczymy, jak on strzela. Dobra, wiecie co, poczekajcie. Aha, go tutaj nie ma, dobra, chyba. Nie no, ja go ewidentnie nie widzę, poczekajcie. A poczekajcie, a nie, tutaj go nie ma, to jest kamień. Tam jest to, nie, to raczej nie on. Poczekajcie chwilę. Sorki, że rozwalam tym wieśniakom w ogóle tutaj chałupę, ale no muszę. To jakby życie. Ujacie, on tutaj jest, dobra, ja go widzę. Teraz go zauważyłem. I co, on uciekł? Ej, co się z nim stało? Ej, co się z nim stało? On uciekł, czy co? Nie no, nie uciekł. Czekajcie, spróbuję to zniszczyć i szybko ten. Wiem, to jest ryzykowne, ale trudno się mówi. Hmm. Raczej on tutaj chyba nie wejdzie, chociaż wątpię, w sumie by weszedł na pewno. Kurde, bo chcę go jakoś zniszczyć, słuchajcie. To jest... Co to jest? To jest szkło. Ej, nie, tutaj nic nie ma, czy coś jest? Aha, tutaj było szkło, dobra, dlatego ja nic nie widziałem. To wszystko się zgadza, dobra. Czekajcie, kurde, to sterowanie jest trochę takie... O, tutaj jest nasz kozak! No i zginął, no i super, zdobyliśmy łuk. I kozacko. Dobra. Teraz spróbuję, słuchajcie, nie oberwać i trochę uciec, że tak powiem. Wiem, że to głupio brzmi w ogóle. Dobra, poczekajcie, mamy ich strzały i mam kość w ogóle. Ale tylko jedno mi się udało zdobyć. Ej, tam jest handlarz z lamami. O jacie, ej, słuchajcie, dobre.
Ja trochę oberwałem, trudno się mówi. Handlarz z lamami, super. I to na dodatek w wiosce, więc spoks, dobra. E, co masz ciekawego, handlarzu z lamami? E, dobra, ja nie mam niestety szmaragdów. Masz coś innego, czyli ty sprzedajesz tylko takie rzeczy, to nie opyla mi się. Znaczy i tak nic nie mam, żeby ci dać. A tu te lamy, dobra. A poczekajcie, a czy one pluną? Wiem, że... I chyba słyszę zombiaka. Ej, aha, one wchodzą do tego ognia. Słuchajcie, spróbuję go zabić. Dobra, zabiłem. Gites mi raczej jego mięsko się nie przyda. A ja wiem, czemu ja obrywałem i czemu one te, one tutaj w te, w ogień wchodziły, słuchajcie. A ja je uderzyłem, dlatego ja obrywałem od nich. Wszystko wyjaśnia, ja nie szczeję w ogóle. Dobra. Zastanawiam się w ogóle, czemu tutaj nie ma żadnych utopców, ale raczej wolałbym ich nie spotkać w sumie. Bo to by było źle. Dla mnie. Szczerze mówiąc. I dobrze, że w sumie jeszcze nie ma najazdu pillagerów, bo szczerze mówiąc nie, czuję, że nie jestem na to gotowy raczej. Jeszcze na najazd pillagerów. Poczekajcie, gdzie ten mnie zabił? Tutaj. Ujacie, on tutaj jest, dobra! On jest za szybki, on jest za szybki! O, zginął, dobra, uff. Udało mi się go zabić, słuchajcie. Ujacie. Ej, trochę przy tym życia straciłem, serio. Ale no wiecie co, no to wkurza, że on jest w ogóle taki szybki, taki sprinter i to szok, naprawdę. Ale to jest strasznie irytujące w Minecrafcie, że no kurde, taki mały, a taki sprinter, no to jest naprawdę. Więc śmieszne trochę. Ale no widzicie, takie uroki Minecrafta. Mhm, czyli to jest tu kartografa. Poczekajcie, czy tutaj nie ma łóżka? On, on nie ot-, a, otworzył, dobra. O, tutaj jest jakieś łóżko i... A, ja w tej skrzynce patrzę? A ja tą skrzynkę pewnie już oglądałem. U, dobra, ja tego mięska na pewno już we-, nie wezmę. Ale słuchajcie, poczekajcie. W ogóle ja mam tutaj tą mapę, co nie? Aha, dobra. Dobra, mam mapę i to jest ta wioska w ogóle. Ale nie, bo mnie coś innego obchodzi, dobra. E, chcę schować tutaj przedmioty. Dobra, co by mi nie było teraz potrzebne? W sumie poczekajcie, bo mają tutaj piec, a zastanawiam się... Ej, dobra, żeby nie marnować niczego, to wiem, co zrobię. A nie ma tutaj craftingu, to lipa. Dobra, to muszę iść do innego domku po crafting. Dobra, to lecę szybko po crafting. E, tutaj jest du-, e, dom kartografa, to nie. Tutaj jest, a tutaj chyba kolejny kowal. Tak mi się przynajmniej wydaje. Co widzę. Ale pewny nie jestem. Czekajcie, bo może jest tutaj wejście do jego domu.
A nie, z tej strony. A nie, dobra, to nie to jest takie bardziej... Znaczy takie kowalskie, ale nie ma wejścia, widzę. A dobra, to jest to, co widziałem tam z przodu wioski. O, tutaj jeszcze jest jakiś domek, słuchajcie. Tutaj jest dom, ale ja szukam... Ja pierdzielę. Serio? Ej, dobra, tutaj nawet nic ciekawego w sumie nie ma. X D. Ej, nie, ja mam emeraldy! To czemu ja mówiłem, że nie mam emeraldów, ale zastanawiam się, czy w ogóle je warto marnować. Było bez sensu chyba je teraz zmarnować, słuchajcie. Coś czuję. Ej, naprawdę, było bez sensu je zmarnować. Uważam. Nie, dobra, nie będę marnował emeraldów, słuchajcie. E, ale muszę znaleźć ten, e, ten piec. Tylko gdzie on jest? Gdzie jest piec? Bo ja na pewno nie mam przy sobie pieca, nawet hutniczego, mam tylko stół kartografa. A w ogóle mam tą niepotrzebną wełnę. Nie wiem po co mi, jak i tak już mam łóżko w sumie. Poczekajcie, może ją wrzucę do ognia. Chociaż nie, dobra. O, kit z tym, spróbuję ją jakoś ominąć, tą wełnę. Nie wiem, czy się udało, według mnie ta, dobra. Wełna pewnie zaraz zniknie. Dobra, muszę znaleźć e, ten piec. Bo ja szukam teraz pieca. I nigdzie nie widzę na razie. Tutaj kolejnego pieca nie ma, super, kolejna skrzynia, aha. To jest e, duża paproć. Paproć mi się raczej, słuchajcie, nie przyda. Więc wątpię, że ją wezmę, raczej nie. Wiecie co? Zastanawiam się, czy nie wymienić łóżka. Bo mam białe łóżko, a lepiej chyba, wie, wiecie co, będzie wziąć to niebieskie. Ładniejsze jakieś, tak mi się przynajmniej wydaje. No. A myślałem, że w ogóle to jest obraz. Dobra, to biorę niebieskie. Ładniejsze. Dobra, mm, to lecimy z tym koksem. Gdzie jest? O kurde, już noc się zbliża. Dobra, nie wiem, że jestem tchu- tchórzem, trochę wam powiem. Na razie wiem, ja mówiłem, że w dzisiejszym odcinku już na pewno uciekniemy z tej wioski, ale zrozum, nie zrozumcie mnie źle, no to nie moja już wina, że tak ten trochę tutaj nam komplikują się sprawy. Myślałem, że już wszystko będę mógł wziąć i normalnie będzie już wszystko przygotowane. No ale jednak widzicie, jednak wszystkiego jeszcze nie przygotowałem, jeszcze jednak trochę trzeba poczekać. No. A w ogóle, jeśli odcinek wam się spodoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje. I kto nie subskrybuje, to fajnie było, gdyby dołączył do armii i zasubskrybował kanał, żeby być na bieżąco z materiałami. Jeśli jesteś tutaj właśnie nowy, to polecam ci właśnie, jeśli natraf-, natrafiłeś na ten materiał przez przypadek, to polecam ci właśnie kliknąć przycisk subskrybuj, żeby dostać powiadomienia o najnowszych produkcjach, bo naprawdę warto. I oczywiście wtedy kliknij też dzwoneczek, żeby no, przychodziły ci najnowsze nowości. No, najnowsze nowości. X D. Ale nie na serio. E, dobra. Serio nie ma... Znowu nie ma, poważnie? Wiecie co, zastanawiam się, czy nie rozwalić któremuś osadnikowi domku, ale według mnie byłoby to trochę wredne. Więc jednak tego nie zrobię, to będzie plan B, powiedzmy.
Wiecie, bo jednak by to było trochę chamskie z mojej strony, gdybym rozwalił któremuś domek. A nie chciałbym w sumie, żeby któryś z osadników przeze mnie cierpiał. Ej, dobra, bo gdzie jest w sumie ten... Ym, tutaj, e, gdzie u tych osadników mają piec? Na pewno powinien być u kowala, ale u kowala to teraz raczej znajduje się piec hutniczy i takie tam. Takich normalnych piecy to nie ma, z tego co wiem. Znaczy nie wiem, może są, chociaż może nie widziałem rzeczywiście. Poczekajcie, może sprawdzę. Tutaj był gdzieś obok, na przy-, e, kowal jest tutaj obok chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc możemy to sprawdzić. Dobra, poczekajcie. Mm, tutaj był ten domek, w którym w ogóle spałem i tutaj raczej nie było pieca. Jestem tego pewny wręcz na sto procent. Tak, tutaj nie było pieca zdecydowanie. A nie, ja tutaj nie spałem. Ja tutaj nie spałem, słuchajcie, ja tutaj zginąłem przez tego, przez, e, tego małego zombiaczka. What, to owca, dobra. E, dobra, poczekajcie. No kurde, no serio? Powaga. Aha, dobra. Powaga, nie ma naprawdę niczego tutaj. A w ogóle co tam jest u góry? Czy tam się można dostać, czy nie? Czy za bardzo nie? Coś mi się wydaje, że słuchajcie, że nie, że te okna są tak specjalnie zrobione. Albo może jakoś da się tam dostać, tylko ja po prostu nie umiem pewnie. Dobra. Wiecie co? Wychodzi plan B. Rozwalamy komuś ten, e, chałupę. No sorki, przykro mi, no ale wiecie, no trudno, wieśniak nie będzie miał gdzie mieszkać. Nie moja wina. W sumie, no kurde, no mogli się wyposażyć, e, w ten... W piec. Którego nigdzie tutaj nie widzę. Bo go po prostu nie ma. Nie ma go po prostu, słuchajcie. E, I to jest naprawdę słabo. A ja potrzebuję jednak tego mm, kamienia, powiem wam. Żeby trochę ten, dobra. E, ile jest ten? pięć mam, poczekajcie. E, na craftingu jak się to robi? Ile będzie potrzebne? O jacie, serio. Dobra, wiecie co, ja nawet tutaj craftingu nie mam z tego co widzę, więc słabo. Dobra, teraz tak. Tak. I myk, mam crafting. Dobra, trochę dodałem. Mm, nie, już nic więcej raczej do dodania nie mam. Dobra, zobaczę, czy teraz da radę piec, czy jeszcze ile będzie potrzeba. E, dobra, piec, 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 piec. Dobra, gdzie jest piec? Ten zwyczajny, słuchajcie, bo ten hutniczy i ten, i ten normalnie to ja ukradnę normalnie. Dobra, jeszcze trzy kamienie potrzebuję. E, to spoks. Aha, to jeszcze dwa, słuchajcie. Dobra.
Naprawdę, no sorry, że rozwalam osadnikom dom, no ale trudno się mówi. Poczekajcie, ja mam w ogóle miejsce, będę miał tylko... Ej, jedno miejsce będę miał tylko. O kurde, ej, nie. To muszę coś ewidentnie oddać tutaj. Chyba do tej skrzynki. Czy to jest skrzynka? Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo chyba w każdym domku jest skrzynka. Ale nie jestem pewien, czy w tym też jest. O ja cię, w tym nie ma skrzynki. A ja zarąbałem jedyną skrzynkę. Dobra, wiecie co? Oddam tej skrzynkę, trudno się mówi. A ja sobie stworzę własną najwyżej. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł. To ja oddam skrzynkę i oddam ten papier, bo on mi jednak chyba nie będzie naprawdę potrzebny. Ta mapa oczywiście będzie potrzebna, to jest pewne. Mapa na pewno będzie potrzebna. Dobra, to wiecie co, to ja stworzę ten. Czy ja tam widzę coś złotego? Czy mi się tylko wydaje? Ja tam widzę chyba coś złotego, nie wiem czemu. Ej, naprawdę, ja tam widzę coś złotego. Czy mi się tylko naprawdę wydaje? A może to jest... A nie, to kolejny dzwon, dobra. Bo ja myślałem, że tam jest naprawdę jakieś złoto, coś w tym stylu, jakiś złoty szkielet w zbroi, a to tylko kolejny ten dzwon. E, ten, no, który wzy- jakby nie wzywa os- e, osadników, tylko jakby mówi im, że... Znaczy nie mówi, tylko przekazuje informację, że kryć się w domach, bo pillagerzy atakują. No. Mhm. No właśnie, więc ciekawe. Dobra, mam już piec, okej, i w ogóle ile mam miejsca? Czyli i tak będzie trochę mało miejsca nadal. Dobra, tutaj to rozwalimy. Sorki, no, że jeszcze w tym odcinku na razie nie uciekamy z wioski. No ale no, wybaczcie, naprawdę, no nie, nie wiedziałem, że tak trochę się pokomplikują sprawy z tą ucieczką z wioski, że tak powiem. Naprawdę, no musicie mi wybaczyć. No, musicie wybaczyć, no. Wiem, że powinienem już wcześniej w sumie ten... Um, wcześniej już w sumie uciec z tej wioski, w ogóle sobie zbudować domek fajny i w ogóle. Ale myślę, że postaram się, chociaż nie jestem pewien w, po-, w następnym odcinku, ale to jeszcze właśnie nie jest pewne. Może w następnym odcinku dopiero będziemy uciekać z wioski? Nie wiem, zobaczymy. A poczekajcie, noc się zbliża? O jacie, ej, noc się chyba zbliża. Dobra. Yy, kurde, ej, trochę lami tutaj, e, trochę laguje tutaj ten. Yy, sterowanie i chodzenie w ogóle. Ej, to jest łóżko? A nie, to jest to łóżko, co ja zabrałem, dobra. Yy, co ja chciałem? Ej, ja w ogóle oddałem to łóżko bez sensu, bo mogę, wiecie co zrobić? Lepszy patent. Bezsensowny patent, słuchajcie, zrobiłem, bo mogę takie coś. Patrzcie, biorę łóżko. Robię takie coś, cyk. Poczekajcie. Serio?
No i cyk, i ym, jest nowe łóżko i takie sto razy lepsze. Szczerze przyznam. Polecam bardzo. No. Dobra, wiecie co? Bo ja zastanawiam się, czy nie zarąbać tego dzwonu na pamiątkę. Ale to właśnie się zastanawiam i coś czuję, że chyba nie. No. Dobra, poczekajcie, bo co ja chciałem zarąbać? A, już wiem, dobra. Już pamiętam, co chciałem ukraść. Dobra, kurde. No Boże, niech to... O ja cię... Ej, skąd się wziął tej te dynie? A one tutaj były? Nie, no, ej, słuchajcie, chyba ich nie było, tak mi się przynajmniej wydaje, no bo normalnie sobie wtedy przychodziłem tędy. A wiecie, że... Ej, chyba tych dyni rzeczywiście tutaj nie było. E, napraw i odczaruj, dobra, czyli tutaj mogę naprawić i odczarować, dobra, czy coś mam zniszczonego? Jasne. Dobra, trochę to naprawię. Chociaż nie wiem, czy to coś zmienia, ale dobra, kit z tym. Słuchajcie. O, dobra, ciekawe, czy nożyce mogę naprawić. Aha, w nożycach to raczej nic nie zmienia. Z tego co widzę. E, dobra. To fajnie. E, no, to ja to oczywiście rozwalam, bo ja to sobie zabieram, bo macie tego w ogóle osadnicy za dużo, słuchajcie. Naprawdę osadnicy mają tego według mnie za dużo, więc myślę, że to sobie zabiorę. Wiem, że łatwo bym to stworzył, ale lepiej sobie to zabrać. No dobra, to wiecie co? W sumie mamy już dziewiętnaście minut odcinka, a dzisiaj tak planowałem zrobić trochę krótszy odcinek. No i co? Myślę, że możemy powoli już kończyć. Myślę, że był to bardzo udany odcinek. Jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje, więc naprawdę warto. Polecam zostawić taką łapeczkę w górę. I jeszcze raz przypominam, że jeśli trafiłeś na ten filmik przez przypadek, um, bądź nie wiem, bądź ktoś ci zaproponował, albo jeśli trafiłeś właśnie przez przypadek, to polecam oczywiście zostawić subskrypcję na tym kanale, oczywiście dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach. O, i trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. Pamiętajcie też o zaglądnięciu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem, co naprawdę polecam. No, to siemano i cześć i widzimy się w następnym odcinku. No to pa. A i mam nadzieję, że w ogóle wczorajszy odcinek e, z tego, e, z W S I A na temat e, aplikacji Vortex Cloud Gaming wam się podobał. I odcinek z serii Brawl Stars. No to cześć w ogóle, no. Już kończymy, dobra, pa.